Dzisiaj Dzień Narodowego Święta Niepodległości. Po to, aby oddać hołd naszym rodakom, bohaterom walczącym o wolną Rzeczpospolitą. Dziś, kto ma związek z ojczyzną, idzie pod pomniki naszej chwały i męczeństwa, bo kto nie rozumie ich mowy, ten nie rozumie Polski. 11 listopada to dzień refleksji o różnych drogach do wolności, o naszych wspólnych obowiązkach wobec społeczeństwa, wobec narodu, ponad podziałami politycznymi. Wspominamy twórców niepodległości Józefa Piłsudskiego, Romana Dmowskiego, Ignacego Daszyńskiego, Wincentego Witosa, Ignacego Paderewskiego i innych. Uświadamiamy sobie bardziej niż kiedykolwiek, że należymy do tych szczęśliwych polskich pokoleń, które nie mogą zmarnować i zaprzepaścić niespotykanej szansy, jakiej przed nami Polska i Polacy nigdy nie mieli. I że nie może być usprawiedliwień dla żadnych niepowodzeń wynikających z przegapionych czy zlekceważonych okazji, krótkowzroczności, lenistwa, czy też powszechnej niestety paraliżującej kłótliwości.
Dziękuję panu staroście. A teraz proszę delegację o złożenie kwiatów pod pomnikiem Orła. Jako pierwsza kwiaty złoży delegacja powiatu chojnickiego. Kwiaty składa delegacja powiatowych miejskich służb mundurowych. Kwiaty składa Kurkowe Bractwo Strzeleckie Chojnice. Kwiaty składa delegacja Chrześcijańskiego Ruchu Samorządowego.
Proszę delegację o złożenie kwiatów pod pomnikiem Chrystusa Króla.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas wyrunął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom, zerwij grad, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom, zerwij grad, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, z deszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poklaski brzmiał. I ciążył łańcuch, zwlekał świt, on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom, zerwij grad, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom, zerwij grad, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki, rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Kto sam, ten nasz najgorszy wróg, i śpiewak także był sam. Patrzył na ludzi trudnych marsz, milczał, słuchał wzroku dwóch, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się do nóg. Patrzy na ludzi trudnych marsz, milczy, słucha Przyszło lato, jesień, zima już.